Dwadzieścia. No wiem, że cię to nie obchodzi, ale co mnie to obchodzi? Dziewiętnaście. O mój Boże, pająk! Weź go zabij! Osiemnaście? Eee, słuchaj, mogłabyś ty iść spać na materacu, bo mi na łóżku jest wygodniej. Siedemnaście. Naprawdę byłem pijany wczoraj? Ja nic nie pamiętam. Szesnaście. Hej, twojej paszy przydałby się tonik. Piętnaście. Ja nie wiem. Ty coś zaproponuj. Czternaście. Odczep się, teraz się uczę matmy. Trzynaście. I nadal nie wiem, jak zabić tego trolla na dwudziestym levelze w World of Warcraft. Rzucałem w niego magiczną włócznią, ale kurczę, jakiś noob mi wyskoczył i O M G, lol. Dwanaście. Ja to po gimnazjum skończyłem edukację. <laughs> Jedenaście. Wow, ale laska. Dziesięć. Wcale nie masz nadwagi, jest po prostu więcej ciebie do kochania. Dziewięć. Albo mi się wydaje, albo masz wąsy. Osiem. Do łazienki też potrzebujesz G P S? Siedem. Jadę z kolegami do klubu ze striptizem. Może chciałabyś się z nami zabrać? Sześć. Moja była, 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 była lepsza. Pięć. Eee, penis idzie gdzie? Cztery. Puk, puk. Kto jest po drugiej stronie makijażu? Trzy. Kogo chcesz oszukać? Przecież widać, że nałogowo palisz i pijesz, dlatego mało śpisz. Dwa. Ja nie wiem. Jeden. Naprawdę nie myślałaś o zawodzie drwala? O, no już się skończyło, dziewczyny. I tak was kochamy.